W niezwykle uroczystej oprawie przebiegało szkolenie połączone z jubileuszem dziesięciolecia Platinum Oil, Wielkopolskie Centrum Dystrybucji. W Teatrze Polskim spotkali się zasłużeni pracownicy, partnerzy handlowi i grono przyjaciół tego przedsiębiorstwa.
Na trwałe wrośliśmy w geografię motoryzacyjną regionu, a wszystko to dzięki zespołowi niezwykle utalentowanym, że nie powiem intelektualnie i profesjonalnie sprawnym ludziom, za co im bardzo gorąco i serdecznie jeszcze raz dziękuję.
Przedstawiciele firm współpracujących z Platinum Oil wyrazili swoje zadowolenie i nie szczędzili pochwał pod adresem jubilata.
Grupa naszych klientów to jest zarówno klienci przemysłowi, jak i klienci związani z motoryzacją. Motoryzacja, szeroko rozumiana serwisy, warsztaty samochodowe, sklepy motoryzacyjne i stacje benzynowe. My to nie tylko sprzedaż środków smarowych, ale również sprzedaż płynów eksploatacyjnych i innych akcesoriów eksploatacyjnych. Cóż, jeżeli ktoś nas nie zna, chociaż mam nadzieję, że takich osób jest bardzo niewiele, to zapraszamy na naszą stronę internetową www.platinumoil.eu lub zaprosimy zadzwonić do Baranowa 8 162 600. Myślę, że każdy, kto zadzwoni i zobaczy, czym się zajmujemy, będzie naszym stałym klientem. Serdecznie zapraszamy.
Poza ofertą produktów najwyższej jakości i gronem zadowolonych klientów, Platinum Oil Wielkopolskie Centrum Dystrybucji może poszczycić się tytułem przedsiębiorstwa Fair Play.
Platinum Oil wybrało tą trudniejszą drogę prowadzenia biznesu, bym powiedział, bo postawiło już na początku swojej działalności na solidność, rzetelność, odpowiedzialność w biznesie, czyli na te zasady etyczne, a mianowicie solidność wobec klientów, traktowanie klientów bardzo poważnie, płacenie dostawcom terminowo, płacenie podatków terminowo, stworzenie bardzo dobrych warunków pracy. Jest to firma godna zaufania, godna polecenia.